Tak zwana świeża emigracja dwa tysiące dwudziesty pierwszy jeden zero.
No, idziesz jak modelka z tym. Od prawej do lewej. Nie, no żenada.
Yo, siema ziomy, przedstawiam wam Karolinkę. Uwaga, uwaga, dzisiaj na kanale gościmy. E, jeszcze tego nie robiłem.
Tego jeszcze nie robiłem.
Tego jeszcze nie robiłem. Zygzak. Trzymam kciuki za twój kanał.
Dzięki.
Jesteśmy centralnie w, na akwedukcie. Poszukujemy wejścia do tunelu. Fajnie się idzie. I prawdopodobnie tuż za rogiem będzie tunel. Uwaga, uwaga.
Kuźwa paligroso.
Całkiem zacnie.
Dziękuję. Ja tam śmiało piję. No co, obczajmy domek? Fajne miejsce na biwak po drodze. Kopalniany domek. Miejsce na ognisko. O! Przeprzyjemnie. Przeprzyjemnie, no. Miotłę ci skoczę kupię, dobra? No i docieramy do drugiego wejścia.
Yy, może być jeszcze jedna rzecz. Może być yy, nadmuchiwanie powietrza, jeżeli są jakieś złe warunki w środku.
Może być. I co tam dalej Lara,
Nie, nie, jest druga chatka.
Tam jest jakaś chatka.
Lara Croft odkryła? No i drugim tunelem gdzieś myśmy tu wyskoczyli. To jest chyba akwedukt od tego tunelka. No mega okoliczności, tu się robi już ciekawie.
Trzeba być skupionym na jednym celu i wtedy, wtedy muzyki nie trzeba zakładać. Być skoncentrowanym, nie odbić się od skały, rączkami się z nią macać tak cały czas. Tak, kochana skałko, tak. No i oczywiście trzeba mieć świadomość tego, że z każdej chwili może coś lecieć z góry. Dlatego szlak ten nie jest publicznym szlakiem. Wręcz są znaki, żeby tu nie wchodzić, ale jak widać uczęszczana ta dróżka. Takie to właśnie formacje skalne.
No tutaj pięknie możemy sobie oglądać taki stary akwedukt, aktywny, bo głównie to już są rury położone teraz z tych tak zwanych galerii z wodą. Tam jest też otwarty akwedukt, ale nie aktywny, a ten jest aktywny. Można nawet pod nim przejść. Także tak to wygląda. To już jest miejsce, gdzie można mieszkać. Para. Woda jest. Słońce jest. Tutaj proszę takie ujęcie. Tu woda tam, woda tam i tam. No nie wiem, no jest tutaj tych ujęć podobno kilka tysięcy na Teneryfie. I stąd ta woda. I kolejny akwedukcik. I czasem mam wrażenie, że ta woda musi płynąć pod górkę. Tak jak na przykład tu. Czy to możliwe? No chyba nie. No ale złudzenie jest. No pięknie sobie wkopali. Pięknie. Nic tylko puszczać łódkę albo kaczuszki. Takim wodnym do przodu, przed siebie. Gdzieś dojdziemy do ludzi. No chyba do ludzi płynie ta woda. Proszę bardzo. Można włożyć głowę. Proszę bardzo, tutaj można sobie posiadóweczkę zrobić. Nawet dłuższą, bo woda blisko. No niżej w lesie są tysiące, miliony wielkich szyszek. I takie niespodzianki jak ten domek. Albo tam dalej jest następny. No i ten też opuszczony. A mogłoby być z tego naprawdę kozackie schronisko na przykład.
Sztosik. No, w górach klimacik górsko, spokojno, chrześcijańsko-mantryczny. Kury, spokój, wsi spokojna, wsi wesoła.
I know that I seem a little stressed out, but you're here now, and you're turning me on. I wanna feel a different kind of tension. Yeah, you just it, the kind that's fun. Hate it when you leave me unattended, 'cause I miss you and I need your love. But my mind is running wild, could you help me slow it down? Put my mind at ease. Pretty please, I need your hands on me. Sweet relief.
No więc tak się wypoczywa na Tenerce. Trzeba wracać, wiadomo, obowiązki. Taki los. Ale nie będziemy narzekać, trzeba trzymać dobrą energię
Tak jest.
i do przodu.
See you later.